Myślisz, że twoja domowa sieć Wi-Fi jest prywatna, ale jej nazwa, dokładne współrzędne G P S i rodzaj używanych zabezpieczeń prawdopodobnie są przechowywane w ogromnej, publicznej, tworzonej przez społeczność bazie danych, do której każdy ma dostęp. Witaj na WiGLE kropka net, Wireless Geographic Logging Engine. Przez ponad dwadzieścia lat entuzjaści i badacze bezpieczeństwa, w praktyce zwanej wardrivingiem, używali G P S i skanerów Wi-Fi do mapowania każdej sieci bezprzewodowej, jaką zdołali znaleźć. Przesyłają te dane do WiGLE, tworząc globalną mapę setek milionów sieci. Możesz wejść na tę stronę już teraz, wpisać lokalizację i zobaczyć mapę prawie każdej sieci Wi-Fi w tym obszarze, włączając w to dane historyczne. Nie pokażę twojego hasła, ale pokażę światu istnienie i lokalizację twojej sieci. To narzędzie nie jest złośliwe, jest używane przez badaczy do studiowania infrastruktury internetu, ale ujawnia fundamentalną prawdę. Twoja prywatna sieć nieustannie nadaje swoją tożsamość każdemu, kto słucha. To prowadzi do filozoficznego pytania. Czy w epoce ciągłego nadawania prawdziwie prywatny sygnał bezprzewodowy w ogóle istnieje?